Dzień dobry, dzień dobry, witamy serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry, witamy serdecznie. Poniedziałek, słuchajcie. Jeszcze jest ostatni poniedziałek lutego.
Poniedziałek. A mi się udało nawet przed panią Aldoną tutaj być pierwszy.
Ale serduszka dzisiaj nie działają.
Dzień dobry, <laughs> dzień dobry.
Coś mi mąż wyłączył tą opcję serduszkową.
Jutro będzie pani Aldona pierwsza. No zobaczymy. Dzień dobry, Moniko, jest <laughs> Jania, dzień dobry, Danuta, dzień dobry. Marzenka wita. Dzień dobry, jest Joaś, Janinka, przepraszam, jest Beata, Jolanta, Bogumiła, Walentyna, Ewa, jest Monika, dzień dobry wszystkim, Elżbieta, dzień dobry, Agnieszka jest, Katarzyna. Czy u was też jest ślisko dzisiaj? Jest tak ślisko dosyć mocno? Jak tam u was? Bo u nas nawet pies się rozjeżdżał dzisiaj. No. Piszcie, piszcie, a ja będę wam czytał, co to dzisiaj jest za dzień ciekawy. Mamy 55. dzień roku, 24 lutego, poniedziałek.
Tak, 24 lutego rozpoczęła się wojna.
Na Ukrainie
Tak, na Ukrainie to było ile lat temu, dziewczyny?
3.
Nie. 3-4 lata temu.
No mówię 3, to się nie zgadza.
Na pewno to był 24 luty, bo pamiętam, bo moja mama ma dzisiaj urodziny, więc dlatego pamiętam tą datę.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry.
Na pewno nas pamiętacie, jak myśmy z Marysią wypaliły i zrobiłyśmy promocję na babuszkę Agafię, słuchajcie, bo akurat tak towar przyszedł, tak akurat się wydarzyło, słuchajcie, i myśmy zrobiły z Marysią, nie wiedząc o tym, że będzie wojna, promocję na babuszkę Agafię, słuchajcie, a towaru miałyśmy kupionego za grube tysiące. Paletami do nas przyjechała ta babuszka Agafia, słuchajcie. Nie wiem, czy ktoś pamięta ten czas, słuchajcie, 3 lata temu.
Mówię 3 lata, 2022, no.
No, to było po prostu, tak trafiłyśmy, że o Jezu. No.
Tak, tak. Czekaj, jeszcze nie wyszłam na zewnątrz, ale mgła, więc może być ślisko. Mgła jest też strasznie, nie? U Krystyny deszczowo. Pozdrawiam serdecznie z Polski F. Numer. Mgła w Bydgoszczy, nie deszczyk, nie deszczyk.
Ładny dzień w Ełku. O, pięknie.
No u nas też zapowiadają, że ma być takie duże słońce, ale tak, na razie to jest ślisko i jest mgliście, tak?
W Łodzi mgła i ślisko, czyli cały kraj znowu. Dzień dobry. Dzień. Dobra, to mamy tak. Imieniny się obchodzą, bo to dosyć ważne. Maciej, Piotr i Bogusz. Bogurat, Bożygniew, Ermegarda, Flawian, Irmegarda, Jan, Józefa, Jaśmina, Julian, Lucjusz, Łucjusz, Marek, Modest, Monten, Sergiusz, Wielotrok.
Tak.
Wielotrok to mógłby się dzisiaj autostrada nazywać po prostu. No. Nietypowe święta mamy Dzień Niespodziewanego Całusa i Międzynarodowy Dzień EBM, czyli EBM to jest jakaś baza wiedzy, z której powinni, widzę, korzystać lekarze, ale ktoś napisał, że chyba nie korzystają. Przysłowia na dzisiaj. Jaka pogoda w nocy świętego Piotra i Macieja? Takie 40 dni i nocy nadzieja.
Jaka pogoda w nocy świętego Piotra? 40 dni, nocy i nadzieja.
Będzie ciepło. Jeżeli ciepło w dzień świętego Piotra, to zima do Wielkiej Nocy potrwa.
Nie, to będzie ciepło.
Kiedy święty Piotr grzeje, za wiosną jeszcze trzykroć kur zapieje. Nie wiem. Emanuel Schmidt, Erik Emanuel Schmidt powiedział: codziennie patrz na świat, jakbyś oglądał go po raz pierwszy. Ja tak czasami mam, jak pierwszy się przed żoną obudzę, ja tak patrzę, ja. Nie. I teraz tak. Mam dowcip dzisiaj, słuchajcie.
Uroczy papatek. <laughs>
Dziękuję, Michale, dziękuję. Mam dowcip, który połączył w jedno ten dzisiaj Dzień Niespodziewanego Całusa oraz urodziny mojej teściowej, nie? Jak wiecie, ja z mojej teściowej często żartuję, nie? I jest dowcip, brzmi tak, czekajcie, ja go znajdę. Facet całuje wszystkie nadjeżdżające tramwaje. Policjant pyta, czemu pan całuje tramwaje? A on odpowiada, bo wczoraj jeden przejechał mi teściową i zapomniałem, który.
No nie, to było. Dobra, tak ci chceć. Słuchajcie,
Ale macie bardziej pozytywny dowcip.
kto zna mojego męża, to wie, słuchajcie,
Teściowej żartować trzeba.
że zawsze ten. No. Dzień dobry, pani Beatko. A ja też.
Teściowa wie, że mi kawy nie można, ani słodkiego, najmniej wzięła słodkiej kawą, jeszcze chciała. Chciała mnie zabić. Dobra, ale mamy pozytywny dowcip jeszcze. O kochanie, mówi żona do męża, daj mi jeszcze jednego buziaczka, będę twoja na wieki. Oj, dzięki, że mnie ostrzegłeś.
<laughs> No.
A i tyle z optymistycznych rzeczy. Co my tu jeszcze, co wy tam jeszcze, Podkarpacie deszcz, ale się przyda, bo sucho. Dobra. Dzień dobry, Basiu, Justynka w Grudziądzu.
No u nas jeszcze śnieg leży.
Tak, gdzie?
No takie resztki, no.
Gdzieś te resztki.
Takie resztki śniegu jeszcze będą, no.
To śmieci były. Dzień dobry, pani Batko, dzień dobry.
W Italii pada deszcz. Pani
Byłem w Bydgoszczy ostatnio, powiem krótko na temat u koleżanki, co zielarnię prowadzi, ale macie to miasto wielkie. Nawet nie wiedziałem, że Bydgoszcz taka duża. Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. To jest okropnie też podkarpackie. Ciekawe. Buziaczki dla tak ciekawe. Chcesz buziaki? Nie chcesz.
Dzień dobry, dzień dobry.
Oj, miał dzisiaj dobre śniadanko, więc teraz sobie tutaj leży i poburkuje.
Zimno w Olsztynie, tak, tak. Udało nam się załatwić dziczyznę. Bardzo dobrą, bardzo dobrą.
Słuchajcie, ja byłam wczoraj taka chora przez kalafior, który kupiłam. Słuchajcie, nie uwierzycie, kupiłam kalafior i Markowi się tak zachciało, żebym go zrobiła takiego, wiecie, upiec w piekarniku z curry, takimi z przyprawami.
Zimno w Olsztynie, <laughs> nieprawda.
I do tego zrobiłam, słuchajcie, taki sos. No dobra, i dobry sos zrobiłam.
Bardzo dobry sos. A dokładnie to dip.
Zjadłam takie 3 różyczki tego kalafiora, przyjechałam tutaj do firmy. No i czuję, że brzuch mam taki jak balon, wszystko mnie boli, ale jeszcze nie zajarzyłam. Wróciłam do domu, zjadłam kolejne 3 różyczki. Słuchajcie, myślałam, że mnie rozsadzi. Nie wiem, ile tam chemii w tym kalafiorze było. Słuchajcie, kalafiora na jakiś czas mam dosyć. Nie wiem, co tam było. Kalafiory były w Lidlu w promocji. Słuchajcie, nie, one źle nie wyglądały, całkiem dobrze wyglądały.
Nie wszystko złoto, co się świeci.
I słuchajcie, tam musiało być tyle chemii, bo mój organizm rzadko reaguje, ale po prostu ja się czułam jak w ciąży. Brzuch czułam, że taki, słuchajcie, gazy miałam takie, bulgotania, przelewania. Słuchajcie, to nie, że ja zjadłam całego kalafiora, myśmy to zjedli w trójkę, ja tam dosłownie podziubałam, tak? Czułam się okropnie, po prostu okropnie. Słuchajcie, co oni tam dali, to jest masakra jakaś. Dobra, słuchajcie.
Przechodzimy do tematu odcinka, czyli do goździków.
Dzisiaj będzie o goździkach.
Trochę po świętach.
Dlaczego o goździkach? Dlaczego mi się ten temat dzisiaj tak włączył? Dlatego, że nasza Bożenka się rozchorowała i jest chora. I tak nie wiem, dziewczyny, zawsze nasze tematy, które tutaj się pojawiają, one mają albo jakiś punkt zaczepienia gdzieś tutaj wśród nas, bo coś tam, albo coś tam urosło, albo jakieś ziółko się na polu pojawiło, albo coś.
Jeszcze dzień dobry, Iwan.
No dobra, teraz jest czas choroby, słuchajcie. I jakoś mi ten goździk, tak sobie myślę, co tutaj w naszej papatce teraz tutaj wywinąć, zastosować, żebyśmy się też wszyscy tutaj nie pozarażali, bo grypa jest paskudna, okropna. No i tak właśnie mówię, że albo ten goździkowy olejek tutaj rozpylę, albo sobie 2 goździki do buźki włożę. Zaraz wam powiem, co z tymi goździkami, tak? Dlaczego o tych goździkach tak mnie dzisiaj tutaj wzięło.
Jak będziesz miała zamiar na nas krzyczeć, to lepiej wtedy te dwa goździki sobie.
Tak, słuchajcie, no goździki są wszędzie, można je znaleźć tak naprawdę w każdej kuchni, może niektóraś gospodyni używa ich mniej, niektóra więcej.
Pani Aniu, Ja nie mam sentymentów.
No.
Ja wiem, skąd pochodzą owoce, warzywa na ryneczku. I nie chciałbym obrazić wszystkich, ale zdecydowana większość osób, które tam sprzedaje, to są handlowcy, biorą je z miejsc czasami gorszych niż to, co jest badane w tym Lidlu. Przepraszam, ale nie mam żadnych sentymentów w tej kwestii. Są ludzie, którzy sprzedają fajne rzeczy swoje. Nie wiem, na Zielonym Targu w Zielonej Górze są ludzie, którzy przyjeżdżają prosto z pola, mają swoje i rzeczy. Oni nie mówią, że mają bio, bo nie mają, ale to są świeże rzeczy bezpośrednio zrobione. Ale reszta to tam kupują 100 metrów koło mnie.
Wszędzie, słuchajcie, tutaj koło nas jest hurtownia warzyw i owoców.
Chcecie, wam pokażę. Stańcie, zobaczcie.
Tutaj koło nas jest od razu hurtownia warzyw i owoców i wszyscy, słuchajcie, we wszystkich marketach na Zieleniaku zaopatrują się tutaj, więc my wiemy, a
A znamy ich wszystkich, bo sami zaczynaliśmy od pracy na.
my wszystkich tutaj znamy, słuchajcie, to nie jest tak, że i my wiemy skąd co jest, tak, naprawdę.
Dzisiaj kiedyś byłem naiwny, to się ze mnie śmiali, mówi, panie, jak ja bym był rolnikiem, to ja bym nie miał czasu handlować.
Wiemy,
No.
no.
No i to jak pani kupuje takiego pana, który ma własne, ale to jeszcze nic nie oznacza. Niech pani go zapyta, czy wszystko, co sprzedaje, to jest jego. No i żeby był uczciwy w tej kwestii, nie? Bo to jest najlepsze, bo niektórzy mają ziemniaki tylko i to sprzedają, a reszta jest ze sklepów.
Dlatego w zimie kupuję tylko mrożone, a latem mam swoje. No i <laughs> mrożone.
Małgoś, ale z drugiej strony według medycyny chińskiej, my, to co jest zamrożone, już jest martwe, a to co jest martwe się nie je. No i tak wiesz.
No i to tak wiecie, no dobra, ale to nie o tym.
Trzeba wypośrodkować.
Trzeba wypośrodkować, żeby nie zwariować.
No. Najlepsze od mojego taty z ogródka. No tak, jak coś ma.
No najlepsze jest, słuchajcie.
No.
No my też jak od dziadka weźmiemy jarmuż, no to też jest najlepszy, tak, i różne inne rzeczy, no też, no.
Ty, od babci, bo moje imieniny, urodziny, to my od babci bierzemy.
Słuchajcie, goździki. Goździki można znaleźć w każdej kuchni, w każdym domu, w większości domu, bo nie każdy je lubi, nie każdy je stosuje, nie każdy je używa.
Dzień dobry, Jasiu. W większości.
Ja też się przyznaję, że wcale tych goździków dużo w domu nie używam. Napiszcie, do czego używacie, do jakich potraw używacie w domu goździki.
Ja też mogę?
Napiszcie nam, tak, możesz też napisać. Słuchajcie, ale warto mieć je, nawet jeżeli ich nie używacie, tak, w kuchni, to warto mieć je w domu, słuchajcie.
Dzień dobry.
No bo to jest, słuchajcie, taki naturalny lek. Naturalny lek przeciwbólowy, przeciwzapalny.
Nie, nie.
To jest pierwsza pomoc przy nagłym bólu zęba, tak? No. Co to są te goździki? Goździki to suszone pączki goździkowca, tak? Goździkowca korzennego. Takie to jest niewielkie, ciągle zielone drzewo, które pochodzi z wysp korzennych na Oceanie Indyjskim.
Ślima do herbaty.
Jest uprawiane w Indonezji, na Madagaskarze, w Tanzanii, Sri Lanka, Malezja. Tak? Drzewa goździkowe nie przekraczają 15 metrów wysokości i słuchajcie, potrzeba aż 20 lat, by osiągnęły pełną dojrzałość, tak?
Ale chciałbym ci powiedzieć, że 15 minut to strasznie wysoko. Na pewno 15?
Do 15 metrów. 15 to jest najwyższa wysokość.
No, no.
To jak wieżowiec.
No, wysokie drzewa, słuchajcie, dopiero zbiera się jak, słuchajcie, 20 lat i potem się owocują przez kolejne 50. Tak? I owocują przez kolejne 50. Aromatyczna przyprawa, bardzo często podrabiana, bardzo podrabiana. Jedna z najczęściej podrabianych przypraw, słuchajcie. Aromatyczna bardzo, jak są prawdziwe, tak. No i to są suszone pąki kwiatów. Zbiera się je ręcznie, 2 razy w roku, w fazie dojrzewania, przed kwitnieniem, gdy osiągną odpowiednią wielkość, zanim się otworzą. To się je, słuchajcie, zbiera. Pąki suszy się na słońcu przez kilka dni. No i jak one się suszą, tak jak inne owoce, jak pomidorki suszycie, jak suszycie, nie wiem, jagódki, malinki, no to tam suszycie, słuchajcie, tracą 1/3 swojej masy i stają się ciemnobrązowe. Otrzymane w ten sposób goździki mają zdecydowany korzenny aromat, swoisty, ostry, palący, gorzkawy smak, który może dawać wrażenie drętwienia ust. Tak? Co jeszcze? Pąki goździkowca wykorzystuje się także w pozyskiwaniu olejków eterycznych, tak? Olejku eterycznego goździkowego. Uzyskuje się to w drodze destylacji parą wodną. Kiedyś tutaj Marek o tym olejku goździkowym opowiadał, tak? Co jeszcze, słuchajcie? No i olejek goździkowy też tutaj w papatce taki prawdziwy, dobrej jakości olejek goździkowy mamy, tak? Teraz tak, i gdzie taki olejek goździkowy się stosuje? Słuchajcie, można go stosować,
W ogóle tylko powiem ci jedną rzecz, bo tu jest pierwszy raz. Tutaj pani Barbara mówi, że do barszczu czerwonego dodaje goździki.
tak, można dodać. Dlatego się pytam, gdzie
Bo tu resztę pokazuje to na bieżąco, że jest do przegryzania, że jest do jamy ustnej, nie wiem, czy już nie wyprzedzam.
Tak, jeszcze nie, no, wyprzedzasz.
A, wyprzedzam, to myślałem, dobra.
Ale tutaj na ukąszenia owadów, olejek goździkowy, tak. I tutaj mam taki bardzo dobrej jakości, naprawdę bardzo dobrej jakości olejek eteryczny goździkowy.
Cześć.
Tak jak tutaj pani Basia napisała, na ukąszenia owadów można jak najbardziej po ukąszeniach owadów posmarować. Można go też wkrapiać do jakiegoś innego oleju bazowego na reumatyzm. Jest bardzo dobry na reumatyzm, artretyzm, działa przeciwbólowo, przeciwzapalnie. Jako środek antybakteryjny do płukania jamy ustnej. Można dodać 2-3 kropelki do wody, wypłukać tym jamę ustną, słuchajcie, gardło, w stanach zapalnych górnych dróg oddechowych, słuchajcie. Także też się bardzo fajnie sprawdzi. W stomatologii, tak, stosuje się olejek goździkowy jako środek odkażający, znieczulający miejscowo, przeciwbólowo, tak.
Ja nie wiem, czy go już teraz chemicznie nie robią, ale tak, eugenol, tak.
Już teraz może chemicznie,
Lek, który ostatnio reklamują, czy tam suplement diety, które reklamują, że jak nie możesz się do dentysty, to masz go kupić, to jest czysty olejek eteryczny, goździkowy.
Tak. Często my tutaj mamy takie różne ukraińskie maści przeciwbólowe i często w tych maściach takich przeciwbólowych jest olejek goździkowy dodany, tak?
O!
Bo on rozgrzewa. Pasty do zębów z olejkiem goździkowym są genialne, odkażające, słuchajcie, takie naprawdę bardzo fajne, także polecam. Bo ja tutaj sobie wzięłam karteczki, żeby tutaj o niczym nie zapomnieć, słuchajcie. Właściwości odżywcze goździków. Są tam węglowodany, błonnik, magnez, potas, tego już Wam nie będę czytała. No i jest tam taki składnik, który się nazywa eugenol. I ten eugenol właśnie działa 5 razy skuteczniej niż witamina E, uznany za silny przeciwutleniacz, i ten eugenol właśnie powoduje to drętwienie. Jak weźmiecie goździk, jeżeli goździk jest prawdziwy, tak, jednego, dwa goździki do ust, tak jak nawet nie tylko jak boli ząb, ale też właśnie, żeby odświeżyć oddech, żeby, słuchajcie, jeżeli wszyscy wokół są chorzy, to wy sobie włóżcie do buzi dwa goździki, one działają antybakteryjnie, odkażająco.
Olejek do pasty można dodać.
Tak, i słuchajcie, jeżeli ten eugenol tutaj jest, jeżeli ten goździk nie jest oszukany, no to poczujecie na początku w ustach takie drętwienie. To jest właśnie ten eugenol, tak, który tak fajnie, słuchajcie, działa. Co jeszcze, słuchajcie, tutaj jeszcze chciałam wspomnieć, że goździki były od tysięcy lat znane tam w Chinach, słuchajcie, <clears throat> cesarzowie, tutaj nawet jest taką historię czytałam, że jak stanęło się przed cesarzem, zanim się stanęło przed cesarzem, to każdy poddany musiał włożyć do buzi dwa goździki, żeby odświeżyć tym oddech, tak, żeby odświeżyć oddech w tamtych czasach, więc też już te goździki były no, od tysięcy lat, słuchajcie, znane.
<laughs> Nie dziwię się.
Co te goździki jeszcze robią? Tutaj piszecie, zaraz będziemy czytać te wasze komentarze. Wzmacniają układ odpornościowy, tak? No bo mają te substancje, które działają przeciwwirusowo, przeciwbakteryjnie, tak? Co jeszcze? Mają też działanie hepatoprotekcyjne, czyli mogą zapobiegać stłuszczeniu wątroby, tak? No jest ten eugenol, on też powoduje mniejsze gromadzenie się tłuszczów. Co jeszcze? Pomagają w dolegliwościach trawiennych, zwiększają wydzielanie enzymów trawiennych, pobudzają apetyt, tak? Łagodzą mdłości, łagodzą wzdęcia. O, dlatego są też remedium na niestrawności, dlatego też je można żuć. Wspomagają leczenie wrzodów żołądka, bo zwiększają wydzielanie śluzu żołądkowego. Ja wam tak na szybko, słuchajcie tutaj. Mają właściwości znieczulające, odświeżające, to już powiedziałam.
Też takie ochronne niby też, już na ten temat się tak za bardzo nie chcę rozwodzić, ale też takie przeciwnowotworowe, wzmacniają kości, bo są bogate w mangan, łagodzą bóle głowy, w tym też migrenowe bóle głowy, dodawane są do tych wszystkich maści kotków, tygrysków, tak, które można tutaj sobie posmarować na skronie, olejek goździkowy, który można sobie w kominku zapuszczać, też na migrenowe bóle głowy fajnie, słuchajcie, pomaga.
Dzień dobry.
Goździki uśmierzają ból gardła, infekcje układu oddechowego, ale też wspomagają odchudzanie. Także one mają bardzo, bardzo szerokie, słuchajcie, zastosowanie. Można je dodawać do herbatki takiej zimowej. Są składnikiem grzańców, tak, różnych takich przyprawowych grzańców. Są składnikiem zimowych herbatek. No i teraz takie modne, nie wiem, czy zauważyliście, od pewnego czasu, właśnie powiedziałam to mojej mamie, bo zawsze my w domu robimy kompoty różne. No i mamy drzewo gruszkowe, gruszkę, no i robimy kompot z gruszki, do którego dodajemy zawsze goździki. A teraz właśnie, nie wiem, czy zauważyliście, na YouTubie, na TikToku, na Instagramie, no tam dziewczyny zachęcają do picia kompociku gruszkowego, żeby ugotować kompocik gruszkowy, dodać goździki właśnie, przyprawy i w okresie przeziębień go wypijać. I właśnie tak się śmiałam w domu, że my co roku zawsze robiliśmy tych słoików, słuchajcie, z gruszkami, z goździkami, całe mnóstwo, tak? No, także tak to wygląda, tak?
Tak.
Do kawy, do herbatki, a dzień dobry. Do kawki, do herbatki można dodawać, na odchudzanie to już Wam mówiłam, na ból zęba, jak zaczyna boleć ząbek, do ssania też bardzo fajnie, tak? No i tyle, słuchajcie.
Nie.
Nie tyle?
Jeżeli czegoś nie przespałem, to jako element kuracji Huldy Clark na odrobaczenie.
Pasożytniczej, tak.
Tak. Jako element, także.
Tak, tak, to też zapomniałam powiedzieć, że goździki są elementem
A, goździk do karbola już był wymieniony. <laughs>
do korbola, no to wam zaraz też powiem.
Do kompotu z truskawkami nawet jest pyszny.
To z truskawkami nie jadłam.
To co, lecimy od początku, co ludzie piszą?
Tak, tak, ale tu jeszcze wam powiem, tak, goździki są, co tam się stało? Aha. Goździki są składową kuracji odrobaczających, tak? To też jeszcze też. I właśnie tutaj, jak Marek wspomniał, w książce Huldy Clark Ona to jest jeden z elementów, tak? Dodaje do kompotów, tak? Do herbat, do korbola, ale dziewczyny nie wiedzą, co to jest ten korbol.
Poczekaj. Czekaj, Walentyna, nie tylko Walentyna napisała, bo tam na dole, znaczy piekarni, nasz kolega też pisze, że z korbolem.
Tak.
Czyli, ale to generalnie z dynią, nie?
To jest dynia, słuchajcie. Korbol po wielkopolsku to jest dynia. I jak...
Ale za starych czasów jeszcze też się na wino owocowe mówiło korbol.
Tak, no ale to jest po wielkopolsku
No. Ja nawet znam piosenkę, co się nauczyłem od ludzi z Gniezna.
ten. <laughs> Pamiętam taką historię, jak kiedyś kolega mojego taty przyjechał i przywiózł mu w takiej torebce, w tycce takiej i było napisane pestki z korbola. <laughs> I wiecie, jak ktoś by nie był z Wielkopolski, to nie wie, co w tej tycce tam jest, nie? Pestki z korbola.
Zdziwiony.
No,
Jedzie kompoty, herbaty, tak.
tak.
Czyli tu gryzie Mariolna i do kawki dodaje, na ból gardła początki oczywiście. Czekaj, co by tu jeszcze do herbatki rozgrzewające, ból zęba, odświeżacz powietrza własnej produkcji. To wszystko tu jest, nie?
No.
Ssanie, zaparzanie, picie wywaru. A co tu jeszcze? Świece zapachowe i do kompotu,
Też są tak, świece zapachowe robi się z olejkiem.
do pieczenia szynki w Irlandii,
O tak, do szynek się też dodaje, tak, do mięs się dodaje, tak.
do podlewania kwiatów, tego nie znam. Super pomagają. Tak. Dynia już była, syropki. Nawet widzisz tutaj kompot truskawkowy podobno. Zaprawę gruszka z goździkiem. A ja, słuchajcie, zrobiłem, czyli to kompot z jabłek jest super smakiem plus cynamon. No tak. Ja wiem, że to jest ogólnopolska nazwa na wino, tak się mówiło, ale no, jak się spotkamy prywatnie, to zaśpiewam ci piosenkę, którą znam od dzieciństwa, praktycznie od motocyklistów z Gniezna.
No.
Jak to do sklepu na dole przywieźli kurwa.
A piekarnia wiejska w Zębowie robi chleb z korbolem, słuchajcie.
Tak, na pewno. Robi czy nie jeszcze?
Robi chleb z robicie to jeszcze ten chleb z tą dynią, z tym korbolem? Napiszcie. Marta, pomożesz tutaj Martynie?
Czekaj, Agata. Goździki bez ceny, tłukę w moździerzu, zalewam gorącą wodą, przelewam do atomizera i traktuję na bolące gardło. Szybko są dobre efekty. Takie znieczulające, nie? Patykiem pisane. A widzę, że tutaj nie tylko ja tutaj byłem wyluzowany za młodych lat. Czekaj, bo mnie tak te korbole i te inne rzeczy mnie trochę rozkojarzyły. Coś tu się chciałem jeszcze odnieść. Kompot, patrz, powidła ze śliwek, kompot ze śliwek. A już wiem. Byłem w ramach Akademii pana doktora Różańskiego, było coś o goździkach.
A że mam sklerozę, zapamiętałem tylko tyle, że mam zrobić alkoholowy wyciąg, bo on będzie służył do czegoś. I słuchajcie, muszę wrócić do wyciągu, a czy muszę wrócić do wykładu, bo wyciąg przygotowany ponad miesiąc się już pięknie tam zrobił. Wystarczy zanurzyć opuszek i posmarować dziąsła albo cokolwiek i piękne działanie przeciwbólowe. Ale ja nie robiłbym litra nalewki, znaczy tej takiego alkoholowego wyciągu, <laughs> gdyby chodziło tylko o przeciwbólowe. Coś tam jeszcze musiało być, mam sklerozę, ale jak sobie odświeżę, to się podzielę jakby, nie? No, niech nam się korbole mieszają.
<laughs> No.
Albo to i tak występował w jednej piosence, więc może tak jest, nie? Dobra. Czy mamuśka, czy mamy wszystko?
Mamy wszystko, słuchajcie, także jak wszyscy wokół są chorzy, dwa goździki do buzi i sobie powoli żujemy.
Instagram tu niezbyt chciał się bądź.
Słuchajcie, powoli żujemy. Też fajnie można sobie, tak jak Marek tutaj zrobił sobie taką tą nalewkę z goździków, można kilka goździków do jakiegokolwiek oleju wrzucić i rano sobie płukać jamę ustną właśnie olejem z goździkami. Też bardzo fajnie.
Wielkie W.
No.
No, co? No tak.
<laughs> No.
Wszyscy byliśmy kiedyś młodzi.
No. Tak.
Powiedziałem, dobrze się zapowiada. Tak.
No. <laughs>
To nie były zdrowe rzeczy. No ale.
No ale takie wina owocowe, no to były nieraz lepsze niż teraz te z tymi siarczanami chyba.
No lepsze. Wszystkie są z siarczanami.
Nie? No. Dobra, bardzo Wam dziękujemy, pozdrawiamy, zapraszamy na transmisję o 10:00 i do usłyszenia. I bądźcie zdrowi.
Ale daj mi jeszcze czas, bo ja muszę to wyłączyć. No chyba się uda. Cześć i czołem. Hej.